Hello, Bazerko, Elko, trzy Bazerko, jestem w kolejnym odcinku. I dzisiaj sobie nagramy kolejny odcinek z Critical Ops. Mam nadzieję, że wam się spodoba i że zostawicie więcej lajków i po prostu więcej subskrypcji, bo jak zostawicie więcej subskrypcji, to po prostu zrobię kolejne, kolejne odcinki fajne. Więc no, proszę was o zostawienie łap, łapki w górę. Jak dobijecie dwadzieścia łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z Critical Ops. Więc no. Yy, poczekajcie chwilę. Jest, jestem, jesteśmy, jesteśmy już w grze. Jezus Maria, co to było? Co to był za odgłos? Nie wiem, co to był za odgłos, ale na pewno jakiś odgłos był. Dobra. Mm, nie wiem, czemu jestem takim bi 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 bi. No na razie sobie nic zrobimy. Jakby były jakieś lagi, to was przepraszam. A jakby słychać było w tle jakieś szczekanie psa, to przepraszam was, bo mam otwarte okno i no. Krytyka. Jezu, co to było? Jakie mamy misje? Yy, Dobra. Dobra. Ała. Sześciu graczy wektorem. No jak to to? Spring Trap, Spring Trap. Kogoś zabił.
O, nie tak szybko zabiję. I bo jak nagrywam dużo, to mi się tak już tak dziwnie robi, więc przepraszam. Dobra, w ogóle jak zostawicie, jak będzie miał przynajmniej, yy, ojej, no to za dużo. Yy, przynajmniej jak zostawicie jakieś, yy, przynajmniej, nie wiem, no, jak dobijemy czternaście laj, jest, nie lajków, tylko y, tych subskrybentów, to zrobię kolejny odcinek, zrobię pierwszy odcinek z, z tego, z Minecrafta na modach oczywiście. A jak dobijecie czternaście lajków, to zrobię Minecraft bez modów. Mogę robić jak chcecie. A, a i odcinek może się skończyć w każdym momencie, więc no, przepraszam. Może się, nawet jak się nie pożegnam, to może się skończyć odcinek, więc, więc przepraszam za to. O, trafiłem. Jak ja trafiłem mu w głowę? To jest takie rzadkie. Hmm. Chyba i tak misja wykonana, więc sobie bierzemy moją ulubioną broń. To zabiłem. Nie, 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 nie. Dobra. Mm. Jakby, przepraszam, czasami odcinek może się skończyć w każdym momencie, nawet jak się nie pożegnam, więc no. Yy, przepraszam was za to, jak tak będzie. Na razie nie... Co tam robi? Masz. Dupa. Takie... Dlaczego ja same głowy trafiam? What the hell? What the hell? To, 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 to. Marion. No jesteście. Pytajcie się, co to są za odgłosy. Jakbym tak... Hmm. Ja podaję się do tego. Jaka jest kolejna misja? Karabinowa misja M cztery. To super. M cztery.
Odcinek już trwa prawie siedem minut, więc prawie. Się zabił. Proszę nie strzelać. Jezu, lagi, lagi, co się... Ła, lagi, ej, co się stało? Czemu jest dają nazwę sześć sześć sześć? Ale wiem, że to jest headshota. Yy, dobra, ludzie, nie wiem, kiedy się skończy odcinek, ale odcinek trwa już siedem minut i dwadzieścia sekund, dwadzieścia jeden sekund. Ogólnie nie wiem kiedy, ale nie wiem, jak to bijecie dwadzieścia lajków, to zrobię odcinek z Garry's Moda totalnie z, moim, z moimi wszystkimi kolegami. W sensie nie, nie z wszystkimi, ale z tymi, z jak to się nazywa. To zrobię odcinek z moim kolegą Andrzejem Żagiem i z kolegą Denisem. Więc no. Wbijajcie też na jego kanał, Alan Piwowarski. Też możecie posubskrybować, więc no, więc yy, proszę, proszę was, o zosta- jak zostawicie dwadzieścia lajków, czy tam jest, czekaj, dwadzieścia subskrybentów, czy tam dziewiętnaście subskrybentów, to nagram odcinek z Garry's Moda z moim kolegą Andrzejem i z kolegą Denisem, więc no. Yy, albo nie wiem, różnie, albo z kolegą jeszcze innym kanał. Nieważne, pozna, po, poznacie moich kolegów niedługo. To teraz misja wykonana, to jaką tam mamy? Kolejną, to tutaj yy, M C. A swojego mam założonego. Nie, on ciężko będzie zabić takim sojusznikiem.
Bo i tak to będzie tak szybko ten telewizor. Czekajcie, to na razie sobie odbiorę rzeczy. No, ogólnie to y, będziemy już w sumie kończyć. Nie wiem czemu tak, nie wiem czemu tak krótki odcinek, ja po prostu już jest y, dwudziesta, jak się nazywa, dwudziesta druga, a jutro trzeba jakby szkoła online, wiecie o co chodzi. Nie no, co ty gadasz? Dobra, co ja chciałem? Aha, dobra, od, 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 odebrać, no.
Kto dziś gotuje kolację?
Przepraszam, <laughs> przepraszam za reklamę, ale chcę mieć więcej expa po prostu.
Sonia.
Przepraszam was.
Jędrek. Pokażemy wam, jak rozwiązywać dylemat grając w Match Masters.
Przepraszam was, bardzo przepraszam. Bardzo przepraszam, no niestety.
Jesteś niezła, ale to jeszcze nie jest Wow, wow!
Już kończymy w sumie. No to yy, odbierzemy tylko te dwie
Jak to zrobiłaś?
A zobacz teraz.
te i kończymy.
Ej, znowu to samo.
Pobierz Match Masters już dziś.
Czekajcie, zaraz to usunę.
Dostępny na Android i iOS.
Wiem, że to mógłbym już dawno usunąć, ale chcę mieć więcej expa. Po prostu wiem, że to jest gra tylko. O, y, o. I przepraszam was bardzo, ale tutaj niestety tak się... No ja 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 nie. Dobra, jest ważna i jaki... Mm, Zaraz to usuniemy, zaraz to usuniemy, zaraz to usuniemy. Więc już kończymy. Nie, usuń Facebook. Dobra. Dobra, to jakby widzimy się jutro, nie wiem, może nagram jakiś odcinek jutro, może nie wiem kiedy, ale mówię, jak zostawicie dziewiętnaście, czy tam osiemnaście, czy tam dwadzieścia subskrybentów, to nagram kolejny odcinek, nagram odcinek z Gmoda. A jak zostawicie trzydzieści subskrybentów, to nagram odcinek z tego, jak to się nazywa, D, z historii F N A F-a. W sensie, no nie wiem, co tam będę nagrywać, ale dużo odcinków nag nagry będę nagrywać, więc odcinki będą, się na, na, y, będą wchodzić na YouTube'a y, gdzieś tak O, za dwa dni, czy tam za tydzień może, nie wiem. Tak rzadko będą się pojawiały odcinki, ale yy, jak na razie kończymy. W sensie, jak dobijecie, jak będę bijał czterdzieści lajków, to będą częściej się pojawiały odcinki oczywiście, czy tam dwadzieścia, czy tam trzydzieści lajków, to będą oczywiście się y, częściej pojawiały odcinki, bo no. Ale jak zostawicie dużo lajków, to z okazji, dużo, jak zostawicie dużo lajków, to po prostu z tej okazji, że zostawiliście dużo lajków, to, to możemy, na, możemy nagrać jakieś dwa odcinki na jeden, w jeden dzień, więc czy tam, nie wiem, trzy odcinki, ale to nie wiem, czy tam dwie, no nie wiem, jak to jest. No. Więc no, kończymy jakby, do widzenia, życzę wam miłej nocki, czy tam dnia, kiedy wy tam oglądacie. No to do, do widzenia, kończę. Pa.